Cierpimy, umierając za życia. Król Pustkowia Jerzy Kaśków, witam Państwa bardzo serdecznie. Gdyby ludzie zapłakali nad sobą, choć jeden raz znaleźli powód, by zrozumieć, że mrok świata jest tak naprawdę ich odbiciem, wtedy może coś uległoby poprawie. Lecz oni krzyczą bez przerwy, nie mając sobie z reguły nic do zarzucenia, niby w cyrku błaznów. Dlaczego do dnia dzisiejszego nie skończyły się czasy tajnych służb z dziejowym rodowodem K G B? Nie zmieniło się nic dosłownie, jest jeszcze gorzej, bowiem system okupantów ma w ręku narzędzia, dzięki którym można sprawować władzę i kontrolę bez wychodzenia z ciemnych oranżerii. Czy jeśli sami szukamy kontroli, używając dla przykładu aplikacji do śledzenia osób, z którymi łączą nas rzekomo jakieś więzi, możemy oczekiwać, iż rządy, korporacje i inne obrzydliwe instytucje będą zachowywać się inaczej? Diabelstwo odbija się w nas, niestety. Pragniemy podporządkować sobie wszystko, co możliwe. Dziwimy się jednocześnie, że władza wiekuista męka działa per analogiam. Więcej na ten temat, jak daleko sięgają macki manipulacji i kontroli oraz co w istocie jest przyczyną upadku ludzkiej cywilizacji, dowiecie się Państwo z mojej najnowszej książki Najlepszy z możliwych światów, do zakupu której oczywiście serdecznie Państwa zapraszam. Link do księgarni internetowej w atrakcyjnej cenie znajdziecie Państwo w opisie. Zachęcam Państwa także do wspierania kanału Króla Pustkowia w walce o wolność i sprawiedliwość. Z mojej strony to na dziś wszystko. Kłaniam się nisko i pozdrawiam bardzo serdecznie. Król Pustkowia Jerzy Kaśków.